Hej, hej kochani, witajcie na kanale Topik i Topcia, z tej strony Anka. Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, muszę Wam o czymś powiedzieć. Jak wiecie, Katie od świętego Mikołaja dostała słodkiego pieska, którego nazwała Migotka. Niestety ten piesek jakoś magicznie zniknął z mojej gry. I to dosłownie, nie żartuję. Przeszukałam wszystkie lokalizacje, piesek tak naprawdę powinien być tutaj, na poczcie Toca Boca, no ale go nie ma. On po prostu zniknął, słuchajcie, nie wiem, no nigdzie nie mogę go znaleźć. Nie chcę resetować mojej gry, ponieważ musiałabym wszystkie lokalizacje stworzyć od nowa, a to zajęłoby strasznie dużo czasu, dlatego postanowiłam i mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie, że Katie będzie miała po prostu innego pieska. To będzie nasza migotka, okej? Dajcie znać w komentarzu, może Wy wiecie, jak znaleźć taką zaginioną rzecz w Toca Boca. A teraz zapraszam Was do obejrzenia nowego odcinka na kanale Topik i Topcia.
Topik i Topcia. <laughs>
Wow, Katie, to są te ubrania z najnowszej Twojej kolekcji? Nie no, one są po prostu super, bardzo wyjątkowe. Jest, Topcia, no mi zależało właśnie na tym, żeby one były takie, wiesz, niepowtarzalne, takie inne niż wszystkie. Są naprawdę super, mogłabym przymierzyć? Oh my gosh, Topcia, no pewka, żebyś mogła. Ja ci zrobię zdjęcia i powieszę tu w sklepie na swoja tablica, okej? Dobra, pewnie, że tak, bardzo chętnie. Będę twoją modelką, tak? Jest, Topcia, nadawałabyś się na modelkę, oj tak. Nie przesadzaj, Katie, aż taka ładna nie jestem. Oh my gosh, Topcia, ty jesteś przecież przepięknota. Dobra, zakładaj to, a ja biorę telefon i robimy fotki. Okej. I jeszcze przymierzysz ten drugi strój, dobra? Dobra, dobra. Dzień dobry. O, nowa kolekcja, ale piękne ubrania. Dzień dobry, dzień dobry. Zaraz do pani podejdę, dobrze? Dobrze, nie ma sprawy, nie musi się pani spieszyć i tak chcę się rozejrzeć. No i co? Jak wyglądam? O, redki, beretki, Topcia, no jak zawsze fantastycznie, chociaż... Fantastycznie, to prawda, chociaż wyglądałabyś o wiele lepiej w jasnych kolorach. Masz przepiękne blond włosy i takie ładne oczy. Powinnaś podkreślać swoją urodę jasnymi ubraniami. Oh my gosh, z ust mi to pani wyjęła. Dokładnie to chciałam powiedzieć, Topcia, że jednak do ciebie pasują jaśniejsze ubrania. A, naprawdę? Szkoda, bo ten komplecik bardzo mi się podoba. Ja to bym bardziej poleciła coś w różu lub fiolecie, albo może w beżach. O tak, beże na pewno by do ciebie pasowały. Jest, Topcia wygląda przepięknie w beżach.
Ale zaraz, zaraz, co to pani się tak zna na modzie? Pani potrafi dobierać kolory ubrań do karnacji, do koloru włosów? Tak, uwielbiam modę i znam się na niej całkiem nieźle. Oh my gosh, wie pani co? No to super, to na pewno sobie pani coś wybierze w moim sklepie. Skoro zna się pani na modę, to na pewno pani wie, że w moim sklepie są same perełki. O tak, właśnie widzę. Chętnie przymierzę ten strój, który masz na sobie. Mogłabym? Oczywiście, pewnie, że tak. Pójdę się przebrać. W życiu nie widziałam takiego butiku jak ten. Oh my gosh, mam nadzieję, że się pani podoba. Oczywiście, że się podoba. Znalazłam tu mnóstwo wyjątkowych ubrań. A co to za piękny piesek? O retki, to moja migotka, moja kochana migotka. O, hele, jesteś słodka. Proszę bardzo, może pani przymierzyć ten strój? Och, żadna pani, mam na imię Amber. Miło mi, ja mam na imię Topcia. Oh my gosh, a ja jestem Katie. Bardzo miło mi ciebie poznać, Amber. Mi również. Okej, idę to przymierzyć. Ciekawe, czy mi te kolory będą pasować. Hmm, całkiem miła ta twoja nowa klientka. Jest, Topcia, nigdy wcześniej jej tutaj nie widziałam. Zapamiętałabym takie czerwone, ogniste włosy. Ciekawe, czy coś u ciebie kupi. Skoro tak jej się podobają twoje ubrania, no to może... Jest, może kupi ich trochę, wiesz, więcej. Fajnie by było, zarobiłabym trochę kasa. No dobrze, Katie, obsłuż klientkę, a ja na ciebie zaczekam. No i jak tam? Jak się czujesz, Amber, w tym nowym stroju, co? O, rety, jest naprawdę czadowy. Bardzo mi się podoba. Uwielbiam czachy i paski. O, retki, beretki, wyglądasz niesamowicie, Amber. Tak, na pewno kupię ten komplet i może jeszcze... O, właśnie tak, właśnie to, też chcę to przymierzyć. <laughs> No widzisz, Katie, twoja nowa klientka jest zachwycona.
Dzień dobry, Katie, już jestem.
Tata? A co ty tutaj robisz?
No jak to co? Obiecałem, że pomogę Katie. Przyniosłem jej tą wielką tablicę. Katie chciała tutaj jakieś ogłoszenie wystawić.
Ogłoszenie? Ja nic nie wiem na ten temat. Oh my gosh, Topcia, bo ja zapomniałam ci powiedzieć. No ja szukam pracownicy do sklepu. Przecież wiesz, że ostatnio zawaliłam szkołę. Nie mogę sobie pozwolić na siedzenie w sklepie non-stop i zawalanie szkoły. Ostatnio dostałam jedynkę, no i mam bardzo małą obecność, także muszę nadrobić lekcje. Będę musiała znaleźć kogoś, kto będzie sprzedawał ubrania w mój butik. Oj, nie wiedziałam, nic mi nie mówiłaś. Koretki, beretki, Topcia, no ja po prostu zapomniałam. Ostatnio mam głowa pełna różnych pomysłów, wiesz, chciałabym ciągle szyć ubrania, ale czasu mi brakuje.
Katie, gdybyś chciała, to wiesz, ja szukam pracy. Jestem pełnoletnia, także mogłabyś mnie zatrudnić na pełen etat. Oh my gosh, Amber, naprawdę? Jesteś pełnoletnia? Choretki beretki, czyli jesteś starsza od nas i to całkiem sporo. No tak, tak myślałam. Jeśli chcesz, to wiesz, ja bardzo chętnie, naprawdę mogłabym być ekspedientką w twoim sklepie. Oh my gosh, znasz się na moda, jesteś bardzo ładna. No pewnie, to by było super, Amber. W takim razie jesteś oficjalnie przyjęta do pracy. Och, no to wspaniale, bardzo się cieszę. A ten komplecik go również kupię. Choretki, beretki, wyglądasz w nim cudownie. No ale ekstra, tato, to ta tablica już nie będzie potrzebna.
No, a ja ją tutaj tachałem, taki kawał drogi, no, taką ciężką e, tablicę specjalnie dla Katie, no.
Oh my gosh, proszę pana, ja się odwdzięczę. Ja uszyję dla pana jakiś piękny strój na święta.
Dobra, dobra, Katie, no, do widzenia.
No dobrze, to ja pójdę się przebrać i zaraz wracam. Katie, ale ekstra, masz nowego pracownika. Ona na pewno się nadaje. Jest, Topcia, lepiej trafić nie mogłam. No przecież ona na temat moda to wie chyba wszystko. Tak ci doradziła, jakie kolory do ciebie pasują. Jest bardzo ładna, także jak najbardziej może pracować w mój butik. No i super, bardzo się cieszę, Katie. Okej, mogę zapłacić za te ubrania i będę już uciekać do domu, no bo jutro rano muszę przecież przyjść do pracy, tak? Yes, Amber, dam ci rabat, minus dwadzieścia procent na te ubrania, a jutro musiałabyś tutaj być na godzina dziewiąta. Dobrze, będę. Czyli jeszcze jutro bierzesz sobie wolne od szkoły, tak? Jest, Topcia. Przeszkolę Amber, pokażę jej, jak obsługuje się kasę fiskalną, no a już pojutrze będę mogła na pewno cię, Amber, zostawić tutaj samą. No i ja w końcu będę mogła zacząć chodzić normalnie do szkoły. Wiesz, tak naprawdę to nie musisz mnie szkolić, ja wszystko umiem. Umiem obsługiwać komputer, kasę fiskalną, umiem obsługiwać klientów, naprawdę niczym nie musisz się martwić. Możesz mi tylko dać klucze do swojego butiku, a ja się wszystkim zajmę. Um, Amber, ja ciebie w ogóle nie znam. Nie dam ci kluczy do mój butik. No wiesz, nie gniewaj się, ale... Tak wiem, boisz się, że mogłabym coś ukraść. No, jest, Amber, jesteś mi obca i ja po prostu... Katie po prostu ci nie ufa. Kompletnie cię nie znamy, Amber. Jasne, dobrze rozumiem, o co wam chodzi. Nie ma problemu. No dobrze, Katie, w takim razie jutro będziemy tutaj we dwie. Przeszkolisz mnie, podpiszemy umowę, żebyś nie musiała się niczym martwić, a pojutrze faktycznie będziesz mogła zostawić mnie tutaj samą. Okej, Amber, nie mogę się doczekać. No dobrze, mogę zapłacić kartą? Yes, oczywiście. Idę po terminal.
Tak się cieszę, że będę tutaj pracować. Ja też się cieszę. Katie będzie mogła trochę odpocząć, a najważniejsze jest to, że w końcu zacznie chodzić normalnie do szkoły. No dobrze, Amber, no to co? Widzimy się jutro o godzina dziewiąta, tak? Oczywiście. Do zobaczenia jutro. Katie, ja już też będę szła do domu. Muszę się trochę pouczyć. Dobrze, dobrze, Topcia. Widzimy się jutro. Może po południu się zobaczymy, co? Jasne, Katie, oczywiście. Do zobaczenia. Pa, Topcia, pa. Oh my gosh, ale super. Naprawdę lepiej trafić nie mogłam. Amber będzie świetną pracownicą. Jest taka ładna, nadaje się do pracy w butik, no i zna się na moda. To jest po prostu najważniejsze. Och, migotko, i w końcu będę miała dużo czasu dla ciebie. Będziemy mogły się bawić i chodzić na spacerki. Och, tak się cieszę, że Amber przyszła do mój butik, że się poznałyśmy, że miałam takie ogromne szczęście. Kochani, dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, czy Amber będzie dobrym pracownikiem? Ja zdradzę Wam taki malutki sekret, że ona wcale nie będzie taką normalną osobą, ale nie chcę Wam zdradzać wszystkiego, więc nic więcej nie powiem. Zasubskrybujcie proszę kanał Topik i Topcia, bądźcie na bieżąco z każdą nową historyjką Toca Boca na moim kanale. No a my słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach. A i zapraszam Was również na kanał Bajolanki, tam też czeka na Was nowy odcinek, nowa historyjka Toca Boca. Do usłyszenia, promyczki! Pa!